Jego uwaga nie zaskoczyła nikogo. To było w jego stylu. Wszyscy przyjęli ją do wiadomości w milczeniu. Nikomu nie chciało się wydać nawet najcichszego odgłosu sprzeciwu. Marlowe bardzo wolno kontynuował przerwany monolog. Miałem na myśli zamierzchłe czasy, kiedy przed 1900 laty po raz pierwszy wylądowali tu Rzymianie. Jakby zaledwie wczoraj. Światło bijące od rzeki. Wspominaliście o rycerzach? Tak. Jak ogień rozchodzący się po równinie, jak błyskawica rozświetlająca ciemne chmury. Nasze życie mieści się właśnie w tym błysku. Oby trwało aż do końca świata. Ale wczoraj było tu ciemno. Wyobraźcie sobie, co czuł dowódca pięknej triremy. Tak to się nazywało? Pływającej po Morzu Śródziemnym, gdy otrzymał rozkaz wyjazdu na północ.